Cześć, z tej strony Jasne, witam na kanale Gameralnie. No, co za noc za nami. Grałem sobie spokojnie w Alana Wake'a dwa, a tymczasem Rockstar ni z gruchy, ni z pietruchy publikuje zapowiadany dopiero następny dzień zwiastun G T A sześć. Podziękować możemy oczywiście leakerom, którzy uprzedzili wydawcę, który z kolei machnął ręką i opublikował z miejsca materiał, żeby ludzie mogli go obejrzeć przynajmniej w dobrej jakości, bez zbędnego spamu. Wracając zatem z Bright Falls, miałem okazję przed przyłożeniem ucha do poduchy obejrzeć, co będzie się działo w Vice City w niedalekiej przyszłości. Nie będę tutaj omawiał, co widać na ekranie, bo każdy ma oczy i wyciągnie własne wnioski co do ewentualnej fabuły i bohaterów. Przyznać jednak muszę, że nie byłem szczególnie podekscytowany tym tytułem. Mam jednak świadomość, że sporo ludzi czeka na kolejną odsłonę swojej ukochanej serii, przynajmniej, przynajmniej z wypiekami na twarzy. Wziął mnie za to na wspominki i z samego rana przekazałem tę radosną nowinę kuzynowi, z którym to swego czasu rozjeżdżaliśmy namiętnie Krysznowców w G T A jeden. Z tego co pamiętam, była to część, w którą grałem najwięcej. Kolejne odsłony jakoś mnie nie zainteresowały, aż do momentu ukazania się G T A San Andreas. I to był dla mnie tytuł znamienny, ponieważ pierwszy raz grając na komputerze poczułem się, jakbym był postacią w filmie. Taka formuła przypadła mi do gustu i nie ma się co dziwić, że później sięgałem chętniej po tytuły R P G z takim właśnie wyrazistym wątkiem fabularnym. Miałem doświadczenia z G T A pięć i szczerze mówiąc po nich coś czuję, że szóstka mnie nie zawiedzie, zatem patrzę na to wszystko z optymizmem. Najzabawniejsze w całej tej hecy z likowaniem treści związanych z G T A jest to, że Rockstar w zasadzie mógłby się nie bawić w ten cały marketingowy bullshit. Moim zdaniem i nie tylko moim, mogliby po prostu z dnia na dzień wypuścić tę grę i tak zarobiłaby krocie w kilka godzin po premierze. Ryzyko jest jednak takie, że przy okazji zepsuliby internet, jak Bartmos z Cyberpunka. W przypadku G T A mamy do czynienia z naprawdę potężną marką, której nikomu, kto kiedykolwiek miał do czynienia z graniem, nie trzeba przedstawiać. Z jednej strony to ułatwia sprawę, jeśli chodzi o sprzedaż, z drugiej stanowi niemałe brzemię, bo na barkach Rockstar spoczywa ogromna odpowiedzialność. Ludzie obdarzali ich zaufaniem przez lata, to ogromny kapitał. Jak na razie udawało im się dotrzymywać obietnic, dostarczając produkty, no trzeba przyznać, z najwyższej półki. Miejmy nadzieję, że dobra passa potrwa nadal i jak widać prace nad G T A sześć posuwają się naprzód bez zbędnego pośpiechu, więc możemy oczekiwać raczej dobrej jakości produkcji. Zastanawiam się jedynie, jak z grą poradzą sobie konsole obecnej generacji. Spodziewam się oczywiście kompromisów, ale najbardziej ciekawi mnie, czy otrzymamy tryb wydajności, czy też będziemy skazani na trzydzieści F P S-ów, jak w przypadku Starfielda. No ale zobaczymy.
Do dnia dzisiejszego mój stosunek do nowej części G T A był zupełnie obojętny, ale możemy śmiało powiedzieć, że Rockstar ma moją uwagę. Czekam zatem na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, bo zwiastun wygląda naprawdę świetnie. Tymczasem dziękuję za uwagę i życzę miłego grania.